Dlaczego w U S A prawie każdy dom jest drewniany, podczas gdy w Europie króluje cegła i beton? Powodów jest kilka. Po pierwsze, drewno w Stanach jest tanie i łatwo dostępne. Ogromne lasy w Kanadzie i U S A sprawiają, że koszt materiału jest niski, a dostawa szybka. Po drugie, drewno pozwala na szybką budowę. Domy szkieletowe mogą powstać w kilka tygodni, podczas gdy murowany dom w Europie wymaga miesięcy, trzydziestu, a czasem nawet lat. To ogromna przewaga dla szybko rozwijających się miast i przedmieść. Trzeci powód to elastyczność konstrukcji. Drewniane ramy łatwo modyfikować i rozbudowywać, co pasuje do amerykańskiego stylu życia i zmieniających się potrzeb rodzin. Można też łatwo wymieniać elementy czy dodawać piętra. Co ciekawe, domy drewniane lepiej radzą sobie przy lekkich trzęsieniach ziemi, bo drewno jest elastyczne i amortyzuje wstrząsy, podczas gdy beton pęka. Drewno też naturalnie oddycha, regulując wilgotność w domu, co zwiększa komfort mieszkańców. Wreszcie nowoczesne technologie pozwalają chronić drewno przed wilgocią, ogniem i szkodnikami, dzięki czemu takie domy mogą przetrwać dziesiątki lat. Tak więc za amerykańskim drewnianym snem stoi nie tylko tradycja, ale także praktyka, ekonomia i bezpieczeństwo, które sprawiają, że ta konstrukcja króluje od pokoleń.